Ma pensję taką jak pan, więc życzę opamiętania. Dziękuję tu wszystkim obecnym za wsparcie rolników, tym zwłaszcza, którzy też, podobnie jak ja, rolnikami nie jesteśmy. Oddaję głos jeszcze Robert Matułowi.
Witajcie, rolnicy! Nazywam się Paweł Żarkiewicz, jestem z Opola, ale jestem polskim patriotą i jestem tu dlatego, bo bronimy naszej godności. Naszej godności i trwałości naszego państwa. Jeżeli tego nie zwyciężymy, to po nas. Dlatego musimy tu być. To miasteczko to jest najlepszy pomysł, jaki tutaj został ogłoszony z tej sceny. I głęboki szacunek dla was za to, że uprawiacie tą ziemię, za to, żeby normalność była w Polsce, za to, żebyśmy byli zdrowi i szanowali się. Dzisiaj wybrzmiała tu rota, ale w tej rocie jest jedno zdanie do zmiany na dzień dzisiejszy. Nie będzie Tusk nam